Powiedział to Bandura, którego mam na linii i siemano Patryk, halo, halo.
Chuj ci w dupę. Nie no, chuj ci w dupę.
No nie.
Tak jakbym ci powiedział, jesteś zjebem, to chuj ci w dupę. I tyle. Czy nie mówię chuj ci w dupę pod tym, co ty chcesz sobie podpiąć takie inne słowo.
Halo.
Dziękuję, kurwa, jak coś.
Cześć Patryk.
Halo.
Oho.
Witam.
E, witam cię, tylko jeszcze zanim zadam ci pytanie, chcę powiedzieć, że e, Fame M M A zadało pytanie w...
Ja chcę się odnieść tylko. Zara, ja słucham, no jestem na live'ie. Ja powiem tylko tak, bo
Dobrze, dobrze. Siema Patryk, jak skomentujesz e, słowa e, Roberta, który przed chwilą e, nazwał cię e, hipokrytą?
jakby, kurwa, wiesz, o co chodzi? Słuchajcie, bo ja, nie, ja będę ich słyszał, dobra, nieważne. Tu chodzi bardziej o to, że to nie jest tak, że my możemy trollować, PASUT nie może, tylko ja uważam, że są miejsca, do których, miejsca, w których możemy trollować. Jak my między sobą gadamy, kurwa, i tak dalej, czy na konferencji, to to są do tego miejsca, ale w momencie, gdy na przykład y, nie ma Dzinolda, Cage nie jest też formą taką mocno rozrywkową y, i on gada o tych patodeweloperkach z, z taką miną, że serio Dzinold to zrobił, to uważam, że to po prostu nie jest miejsce na ten troll. I tyle.
A, ale przecież na konferencji mówiłem to samo, no i co?
No właśnie na konferencji chyba jakoś to się...
No dobra, kurwa, ale konferencja a Cage, w który to są dwa zupełnie inne, kurwa, programy.
Nie, no proszę, no, ale gdzie Cage jest poważny? Jaka została poważna sprawa wyjaśniona we frikach kiedykolwiek?
Kurwa. No i chuj, no i...
Czy, czy uważacie, że pierdolenie na Cage'u po pytaniu Boxdela to jest naprawdę miejsce na, na takie jakieś prawdziwe deklaracje, takie autentyczne?
Słuchaj, jak masz stand-upera, to na scenie jego żart brzmi zupełnie, jakbyś dał go do kościoła.
Okej, jak masz Freak Fightera, który wysyła Jacka Murańskiego na uran, no to też tak jest, no.
No. No, no też tak jest, no prawda.
No ale nie porównuj wysyłanie na uran do, do pomówienia o jakieś, wiesz, takie akcje.
A w ogóle za tego z tym frajerem to też żeś kurwa przesadził i...
Bo mnie zagotowałeś, kurwa, bo mnie wkurwiłeś. O, tak ci powiem, bo mnie wkurwiłeś.
O, i powiem tak, do dziewięćdziesięciu ośmiu dobiję, ale do stu czterdziestu wątpię.
Po prostu, no. Wkurwiłeś mnie po prostu tym, bo jakby, kurwa, jak my sobie żartujemy przy windzie, czy między sobą, my kumamy te...
O, mamy żarty przy windzie! Potwierdzona wersja.
Daję ci przykład, no dobra, ale stary, my możemy sobie, stary, my możemy sobie żartować
Potwierdzenie, pomówienie, potwierdzenie.
O wszystkim.
przy windzie, ale w momencie u wszystkich, bo
Wtedy możemy żartować.
Kamera była.
tak, ale w momencie, gdy ty idziesz do na Cage, gdzie nie ma Dzinolda i ty opowiadasz o handlu sterydami, że są ofiary dzieci i tak dalej, stary, to wiesz, ile osób na przykład nie zrozumiało tego żartu i na przykład dzwoniło do mnie, gdzieś do mojego taty, na salę do Dzinolda, że jakby to nie jest miejsce na takie żarty, jakby, kurwa, no rozumiesz, o co chodzi.
Nie każdy czuje tą ironię.
Ja uważam, że Freak Fighty to są jak najbardziej miejsce na żarty i oby się nie stały takim miejscem, jakie, jakie wy chcecie z nich zrobić. Amen, że tak powiem, kurwa.
Ale jakie, ale jakie?
A co my chcemy z nich zrobić?
To my...
No miejsce, gdzie nie można, kurwa, żartować.
Ale my...
Można żartować.
Ja pierdolę, można żartować.
Stary, dobra, to jak ja bym...
To dawaj tego e-booka zrób, są loterią do.
To zrobimy.
Dobrze, pan delikatny przygotuje e-booka, jakie
Razem.
Dobra, a dobra,
żarty i gdzie.
Tak, kurwa, delikatnie, po chuj, po chuj ty tak próbujesz na siłę jakąś narrację zbudować.
mam pytanie, PASUT, mam pytanie, PASUT. Ma, mam pytanie, mam pytanie. Gdzie mnie?
Na siłę ja.
Aha, X D, nie słychać mnie.
Słuchaj, mów, no mów.
Słuchajcie, a Adrian Polak żartował, jak mówił o wiewiórze?
A Wiewiór żartował z tego na swoich streamach, że on rzuca ludziom coś do drinka?
A nawet jakby żartował, to co?
No to myślę, że wtedy byłoby więcej na to miejsce, ale nie żartował, więc jest temat zakończony.
Tak, no masz, no masz rację, nie? No masz rację, stary. No jest tak, jak mówisz, no ma, no, no jesteś nieomylny, stary. Ale my, ale my nie mamy dystansu.
Nie pierdol sarkazmem, tylko przyznaj, że tutaj miałem rację. Zresztą i w ogóle podczas całego face to face'a miałem rację.
No nie miałeś racji, nie miałeś racji, bo wiem, jakie konsekwencje miał swój telefon i ile ludzi dzwoniło, myślało, że kurwa Gino to jest patodeweloper. Uważam, że zagrałeś to kurwa, e, no, no nie powinno to mieć miejsca po prostu na takim programie, chyba że byłby tam DZINOLD, to może kurwa.
Dobra, ale to, to, to jest to też zajebiste jest, bo
Albo w jakiś taki właśnie fajny sposób przekazany jak ten, że ktoś wchodzi i widzi, że ty masz przygotowaną jakąś swoją kreację, swój występ i tak dalej.
Ale nie możesz porównywać, nie możesz porównywać tego, nie możesz porównywać,
To widać. A jak ty przychodzisz po cywilu, tak pochodźby nawet.
tak jak na konferencji. Aha, i wtedy było okej.
Ale kurwa, ty, ty on nie kuma.
Dobra, panowie, czy wy, czy wy się, czy wy się ze sobą zgrywacie, żeby to, co mówicie, nie miało zupełnie sensu? Bo to, to jest niesamowite, nie? Bo,
Ale co nie ma sensu?
ale
bo jed, jeden się czepia, że za, za mocne słowa padają na przykład i że z, z, słowami trzeba się liczyć, a ten mnie nazywa frajerem.
ja uważam nie. Chodzi o to, że nieodpowiednie miejsce to było do tego.
A jakie są konsekwencje tego, że on mnie frajerem nazwał?
No to ty sobie z nim wyjaśniaj, co mnie to kurwa
No bo mnie
Jak?
obchodzi?
wkurwiłeś, no co, no wkurwiłeś mnie, to się nazwałem. No ja jestem sobą, mówię, jak jest, no wkurwiłeś mnie, to się nazwałem.
No ale to byś to odszczekał, bo to nie jest słowo, które kurwa sobie tak rzucasz.
Ale jakie słowo teraz weź wyciągnij, kurwa, yy, kurwa, słownik gangstera i powiedz frajer. No frajer to nie jest to, no o, lo, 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 lo.
No to, to, to ty kurwa to zrobiłeś i to użyłeś go.
No kurwa, człowieku, no co ty gadasz, no ja pierdolę, nie.
Nie no dobra, no to co ty gadasz, ja pierdolę, to jest zawsze dobry kontrargument.
Naprawdę. Słownik, gang, słownik gangstera wyciągnij, jakich słów można używać. No stary, no po prostu frajerskie zachowanie dla mnie to jest takie, że kumplujemy się tak dalej, a za chwilę gadasz, kurwa, i przynosisz swoją gadką konsekwencje, które odbijają się na nas wszystkich i kurwa potem ludzie wydzwaniają i myślą, że kurwa DZINOLD jest jakimś jebanym złodziejem i oszustem i się wziął.
Dobra, słuchajcie. A ja...
Może uciekł z Tarnobrzega, bo ludzi wyjebał. Najbardziej mnie zirytowało to, że powiedziałeś o dzieciach, że są, widziałeś ofiary, rozmawiałeś i tak dalej.
Tak, nie...
No kurwa stary, ja też mogę zaraz powiedzieć na...
O, o, o dziwkach?
O dzieciach.
O dzieciach, o dzieciach.
O dzieciach. Wiesz, ja też mogę różne, słuchaj, ty jesteś przebrany, ty, słuchaj, ja powiem ci tak, też mogę być w jakimś programie i też zacząć gadać jakieś niestworzone rzeczy i, i, i zobaczymy, jak się odbiją na tobie.
E... Mhm. No dobra, jeżeli to będzie coś, co ja powiedziałem, to myślę, że się nie odbiją. Ale w ogóle chciałem powiedzieć widzom tutaj, że rzeczywiście moje żarty doprowadziły do tego, że DZINOLD został usunięty z internetu i tak naprawdę tutaj, może mogę to powiedzieć, BOXDEL? Że naprawdę tutaj nie ma Dzinolda, że on jest wygenerowany po prostu przez sztuczną inteligencję, a tak naprawdę w przypadku Dzinolda przez autentyczną głupotę.
Yy.
Boksik, stopik, baczność, kurde, coś. Stary, ja wymyśliłem box stop.
Skończyłem go, przepra przepraszam, czy przeprosiłbym cię, ale cię tu nie ma. Przepraszam, że skończyłem twoją karierę w internecie moimi jebanymi.
To nie chodzi, nikt nie powiedział, nikt nie powiedział, kurwa, nie zmieniaj, ale ty zmieniasz narrację. Nikt nie powiedział, że skończyłeś moją karierę, tylko że to mogło się odbić przez to, że nie potrafiłeś w poprawny sposób jakoś przygotować i przekazać tego żartu. Bo sam po twojej minie było widać, że czułeś się zakłopotany po telefonie.
Po telefonie byłem z, zmartwiony tym, że ci zniszczyłem karierę i że klienci się wycofali, rozumiesz? Byłem załamany.
Dobra, nie ma co gadać, no ty chłop...
Ale nie uważasz, PASUT, nie uważasz, że skoro
Byłem załamany, że taki...
Ty za dużo, kurwa, brałeś środków odurzających w życiu i masz
widziałeś, jak to mogę? Przepraszam.
O!
sito z Ład zrobione.
O!
Mogę coś powiedzieć?
Się zaczyna, kurwa, pomawianie.
Mogę coś powiedzieć?
Nie, ty o tym mówiłeś nieraz, jawnie.
Ho, jak mówiłem o tym, to nie jest wystarczające, że ja mówiłem. Ludzie, którzy to oglądają, mogą to zrozumieć
Jestem na linii.
Ale ty sam się do tego przyznawałeś.
w zły sposób. Co, to co z tego?
Ale ja się nie przyznawałem do żadnej patodeweloperki.
Jak ja... Uwaga, cytuję. Jak ja sobie żartuję, jak ja sobie żartuję z kolegami, to jest okej, jak ja coś mówię, ale ludzie, którzy to oglądają, ty też to powiedziałeś poważnie.
Ej, on jest, on jest kurwa, nie wiem. Ty jesteś zaklinowany. Ale ty to mówiłeś poważnie. Ale ty to mówiłeś poważnie, ale ty to...
Wiesz, jaką miałeś minę teraz? Ludzie, którzy oglądają...
Ale ty dalej nie rozumiesz, że ty o tym mówiłeś sam.
Wiecie, jak to jest z programami Fejmu, nie? Tego nie oglądają przypadkowi ludzie. To siedzi, kurwa, Halina, czekajcie, siedzi Halina, siedzi Mariusz i walą kanały, nie?
Nie no, ale ty sam o tym mówiłeś. Ale ty sam o tym mówiłeś.
I tak, co oglądamy Halina, bo tam, kurwa, ty jakaś, jakiś bimbol i, i, i ten Bandura, jakieś, jakaś afera jest. To dobra, to dawaj Mielonego oglądamy, bo on jakieś, jakieś przekręty robił, a zaraz jaka to melodia, kurwa. To, nie, to też trafia do widowni, która rozumie konwencję, zwłaszcza ja, gdzie bym...
Mogę?
Ja...
Ale ty nieraz się wypowiadałeś na, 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 na ten temat, więc ja nie rozumiem.
Mogę coś powiedzieć?
Ale to, to ty też się...
Ale ja się nie wypowiadałem nigdy, kurwa, że byłem
Aha.
Pyk, ale mówiłeś gorsze rzeczy!
patodeweloperem. Ty jesteś, kurwa, głupi. Ty jesteś taki,
Zapraszam panowie do face to
Przepraszam.
kurwa, głupi, że to jest chuj.
face'a. Panowie, zapraszam do face to face'a.
Przepraszam.
Ja nie wiem, gdzie ty się
Eee, dziękuję, Patryk, za telefon.
Przepraszam, przepraszam, czy jestem na linii?
Teraz zostawiam już tylko indywidualnie.
Daj mi coś powiedzieć, daj mi coś powiedzieć, daj mi coś powiedzieć. Mogę?
Tak?
Bardziej tu chodzi o to, że po prostu Pasut mógł zadzwonić po całej akcji i powiedzieć, że przegiął. I wtedy byłoby wszystko git, to bym nie nazwał go tak, jak go nazwałem. Wystarczyło zadzwonić, jesteśmy kumplami. Wystarczyło zadzwonić, nie zadzwonił, odniósł się dumą, bo DZINOLD go zezłomował. No i co? No i tyle. Pozdrawiam serdecznie.
Nie
Bo...
Dzie-
zezłomował, tylko się kurwa spiął i rozjebał wszystko, no i tyle. I zrobił z gówna...
O, rozjebałem ci plan?
Nie, zrobiłeś z gówna problem, ale już tego problemu chyba nie ma. Chyba że dalej dzwonią klienci, kurwa.
Nie, nie dzwonią.
Nie?
Mm.
Według ankiety przeprowadzonej przez Fame M M A w argumentacji jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tak <laughs> więc nie spodziewam... Z...
Bo on się cieszy, kurwa, ja chcę być poważny.
Spośród prawie dwudziestu tysięcy głosów. Przypominam, że walkę panów możecie zobaczyć na żywo w łódzkiej Atlas Arenie już dwudziestego maja. I kurwa, kupujcie bilety, bo będzie fajna gala.
Nie ruszaj, kurwa, tą, tą. Kupujcie bilet na sektor walki. I na sektor... Nie, już nie żart.
Jebać pasuta!
Ale my nie budujemy narracji na ciebie, żeby cię jebać.
A macie tak krzyczeć, bo ja tego potrzebuję do wyjścia.
Ja pierdolę.
Czyli rozumiem, że y, dawka takiej negatywnej energii wprowadza cię, dorobi ci dobry drive do
My nie staramy się zbudować na ciebie żadnej narracji.